Ja pier... Wchodzi pod łódź, ale gnie kij. Ja pierdzielę, ale wciąga.
Patrz, leci z roli, z roli, z roli.
Ale jedzie z roli. Jezu, to jest to. Nocne łowy.
Nienawidzę deszczu.
Jak mu zawalił, to jest naprawdę big fish, to jest ryba, po którą przyjechaliśmy tutaj.
To jak, jak łosoś idzie, przecież to jest jak łosoś, człowieku, ja pierdzielę.
Ja No. Nie tylko w Polsce kłusownictwo. Pleciona! Ale ty już, ty już hot dożka, tak? Od razu jesz?
On na starcie. Marzyłem o tym hot dogu, po tej diecie pudełkowej.
Jest wyjazd, jest zerwana dieta, tak? Jest, dziewięć stówek. Ty myślisz, Jaszczur, że my tego nie wypalimy na przez tydzień? Jak to w dwa dni pójdzie, w trzy, człowieku. Nie, Marek? Nalajcie, ile tam będzie?
One tak napiera ta paliwo?
trzydzieści kilometrów, trzydzieści litr na kilometr.
One tak napiera.
I jeszcze do tego y, sto mililitrów tego bierze.
Oleju, no tak.
Oleju, bo to już się zrobił dwusuw z tego czterosuwa.
No to to wiem.
Ja pierdzielę. Tu jest ta pszczółka nasza, o. Tak wygląda ta pszczółka. Siemano mordeczki, teraz możemy się za spokojnie z wami przygotować. Właśnie pakujemy tutaj paliwo na wyjazd. Weszło sto dwadzieścia litrów, a już, ale z piętnaście było, czyli mamy ponad sto trzydzieści litrów e, paliwa. Myślę, że na połowę wyjazdu starczy, ale Jaszczur chciał bardzo, żebym się pochwalił tym, co mam na szyi. To jest talizman szczęścia tutaj, <laughs> złoto na szyi. Jedziemy na wyjazd, jedziemy też zdobyć złoto. Złote wielkie szczupaki, złote wielkie sandacze.
Złoto na, na Predatorze.
I zendery, zendery.
Na Predatorze.
Tak, wielkie ryby zazwyczaj są złote.
Łajba skacze jak szalona, prawie jak na falach.
Dochodzi godzina dwudziesta pierwsza, czyli y, planowane jakoś niecałe cztery godziny wyjazd po terminie. Ale i tak nie jest źle, bo wiadomo, zawsze są obsówki, więc planowaliśmy wyjazd o siedemnastej, ale z możliwością wyjechania do godziny dwudziestej drugiej, więc w tych najgorszych szacunkach i tak jest godzina wcześniej, przed nami piętnaście szesnaście godzin szacujemy
Drogi.
drogi. No i dojechali. Łódeczka stoi, auto rozpakowane. Oj, piękny stolik, talerze rozłożone.
Ale mamy piknik, ale mamy piknik.
Piękna komnata przygotowana. Tylko jest jeden problem, że kurde przyjechaliśmy. Tu miała być woda generalnie. Tu też widzę, że jacyś wędkarze, bo namioty takie stoją.
Ekipa śpi.
Tak, miała być woda, zamiast wody proso tam kurde z tyłu, nie? I to jest największy problem, że tutaj nie ma gdzie pływać, kurde. Jest fajnie, tylko nie ma wody.
Pierwsze wodowanie, zrzucamy się na wodę, nieznana woda dzisiaj przed nami. Wygląda to ślicznie, piękne łajby dookoła, kawał wody, ruch niesamowity. I dzisiaj roze-, robimy rozeznanie. Jak rozeznanie, to co, Mariuszku, czym wychodzimy? Trolo, lolo, trolo, lolo. Sprawdzimy, co tu się dzieje, poobczajamy, jak wyglądają miejscówki i jest dosyć późno, bo mamy już godzinę czternastą, do godziny osiemnastej, dziewiętnastej trolololo, a pod wieczór będziemy się z-, szukać sandera albo wyjdziemy na jakieś trawy, jak miejscówki obczajmy i poszukamy większego szczupaka na płytszej wodzie.
Zander. Bo nie jest podłączone paliwo.
Ja zaczynam od okonia cztery D, dwadzieścia trzy centymetry, a chłopaki lecą z trautami.
Duża ryba.
Zwijamy, bardzo duża ryba.
No, to jest
Big fish. Na co?
bardzo na tego trauta.
To jest, to jest grubo ponad metr. Podbierak, Marek, u, u, przygotuj. Dobra, ta strona jest ok, będziemy pomału szli. Przygotuj podbierak. Oj, ładna ryba. No i zaprezentuj rybkę teraz, co tam trafiłeś, Mariusz.
pięć, cztery, trzy, dwa, no dziewięćdziesiąt dwa, no.
Nie, Mariusz, obstawiłeś. Zaprezentuj rybkę.
I zobacz, zwolniłeś, nie?
Tak. Daj buziaczka i do wody, bo ładnie ją nadkamerowałem. Pierwsza rybka nasza na wyjeździe. dziewięćdziesiąt dwa wraca do wody. Pięknie poszło, ale jak widać ją. Ale pomachała ogonem. Niesamowite. Brawo, Mariusz. Bęk.
Czyli wolniej trzeba trochę, wiesz.
Wolniej.
Słoneczne. O kurwa.
Ładna rybka.
Metr. To jest metr.
Marek, bierz podbierak. Mówię, że tego konia.
To jest metr. Nawet taki sto siedem może być.
Ładnie idzie z roli cały czas. Oj, ładnie. Pięknie się stawia, zobacz. Popatrz, jak muruje pod łodzią, jak szedł.
Fajnie.
Coś pięknego, ale chodzi. Uważaj, uważaj, podnieś na razie jeszcze.
Niech trochę powalczy sobie Mike.
Ładnie idzie, naprawdę, fajnie się stawia.
Widzę go już.
Dobra.
Wyskoczył, nie?
Eee, dobra, nie, nie ma.
Brawo. Jest, pie... Nie, też dziewięćdziesiąt parę. Pierwsza ryba na okonia.
Brawo.
Uff.
No kur...
I na okonia. Czułem, że ten okoń zrobi tu robotę. cztery D, siedemdziesiąt pięć gramów. Piękny strzał z łapy. Teraz zrobimy, dokonamy pomiaru.
Ja obstawiam dziewięćdziesiąt osiem.
sto trzy.
sto trzy.
sto trzy, panowie.
sto trzy, brawo.
Metr trzy, kurde! No to nie jest źle, słuchajcie, tak rozpocząć tutaj metr trzy.
Brawo.
Ale ciężkie warunki dookoła nas, barki, wiatr, ale jest. Pierwsza metrowa ryba na wyjeździe. Buziaczek i na główkę do wody. Rozpoznanie trollingiem daje pojedyncze średnie ryby. Fajnie jest rozpocząć sezon metrówką, ale przyjechaliśmy tu po o wiele większe sztuki. Przenosimy się na trawy i zaczynamy łowienie jerkami i gumami. Mamy początek sezonu, a ryby zachowują się jak te z końca sezonu na rugi, gdy są mocno przekute i tylko trącają bądź odprowadzają przynęty.
Ale ryba. Metrowa.
Nie no, może być metr, ci powiem. Moim zdaniem jest.
Majki, pozwolę najwyżej mniejszych niż metry nie łowisz, no.
Metr jeden może być, albo dziewięćdziesiąt siedem, albo metr jeden.
No sto cztery.
sto cztery.
Druga tyle samo. Nie, tam
sto cztery, sto cztery, sto trzy.
Buziaczek. Druga ryba na tym wyjeździe, druga metrówka. O, już chcę iść. O. Ja pierdolę.
No to było.
No teraz mi wędkę dwa.
Ja, ja, ale jakie to było piękne.
Nie no,
O, wypiął się.
A ładna ryba była. No czemu go to?
spadła? A co się stało?
Ponadmetrowa ryba była.
Wypiął się, no może wypluł. No wypluł, no co?
Nie tylko w Polsce kłusownictwo. Niby Holandia, niby nie łowią ryb słodkowodnych, a zobaczcie, wpływamy po raz kolejny na żak.
Dużo ryb?
Tym razem mu nie odpuści. I żak zostanie zdemontowany, czyli kłusownictwo też tu jest. Jak to się mówi, nasi z P Z W tu byli. Żaki ciągną się kilometrami, słuchajcie. To jest masakra, musimy...
On go postawił i w ogóle go nie sprawdza, wiecie? Zostaw wyjebane w chuj.
Kolejny?
To jest po co, kurwa.
Ja pierdzielę, jakie żaki. Co jest w tych żakach?
Ale Boże, jaki ładny.
Węgorze. Ja pierdzielę.
Kolejny?
Węgorze. Kraby! Ja pierdzielę, kraby są w tych żakach.
Łocie.
Zobacz, jaki węgorz.
Nagrywam. Krab.
Ja pierdzielę, jak tam się wiją węgorze, to jest masakra. Co tu się dzieje? Węgorze?
Węgorze, w chuj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Węgorze i kraby.
I bab.
To jest...
Patrz, słuchaj. One są takie, że one są łączone, widzisz?
Babki. To jest chyba za duże, żebyśmy to unicestwili, kurde, panowie. Co się dzieje? Ja... Jak ile węgorzy, ty. O Jezu, ile tu jest węgorza. Masakra. To już z dziesięć żaków tu jest. Ej, ten system to się ciągnie, kurde, już dobre kilkaset metrów. I te żaki nadal są. To jest w ogóle, mamy za małą łódkę, żeby, żeby to spakować wszystko na łajbę, nie? Koniec jest dopiero. Żaka, panowie. Ale to jest nie, nie do zniszczenia, zobaczcie. Jest cięcie. Jest.
Ale
Nie, no nie, to niepotrzebne było. Mordki, dwudziesta druga dziesięć, dopiero co zaszło słońce za horyzont. Im bardziej na zachód, tym ten zachód jest później około czterdzieści minut różnicy pomiędzy naszym krajem a tym miejscem tutaj. Słuchajcie, mamy nów. W nowiu moje doświadczenie jest takie, że właśnie ryby lubią... Jest! Jest! Wychodzić po zachodzie! Piękna ryba!
Jest?
Piękna ryba! To jest to!
Co mówiłeś?
To jest to, co mówiłem, ale jaki strzał! To było coś pi- pięknie.
Powierzchni zebrał. To jest, nie jest duża ryba.
Ale to, co mówiłem.
Tak.
Podbierak, podbierak. Tu się nie będziemy pierdzielić, słuchajcie, tym razem. Zgodnie, to, co chciałem jeszcze dzisiaj powiedzieć, że ważne jest, żeby trzymać się planu. I tego planu się trzymamy tutaj dzisiaj. Nie szkodzi, ale jest sztuka. W takich warunkach jest sztuka.
Nie taka mała.
Pięknie, jest!
Jest.
W takich warunkach ryba jest ryba. I trzeba mieć plan. I ten plan dzisiaj nam wypalił, słuchajcie.
Ale jak pięknie na wizji.
Pięknie.
Dobra, wyciągamy i sprawdzamy, co tam się dzieje.
Brawo Marcin, Mariusz.
Marcin Mariusz?
Marcin Mariusz, brawo. <laughs>
Nieduży, ale jest. Dziabnięty.
<laughs>
Był, był, był.
Szybko poleciał.
Był, brawo. Około dziewięćdziesiąt centymetrów, brawo.
Brawo Maria.
Spróbujmy jeszcze, słuchajcie, ponieważ mamy jakieś, do takiej naprawdę całkowitej ciemności mamy około godzinę tutaj, więc jeszcze możemy chwilę połowić i to jest to. Nów, z... słońce zachodzi za horyzont, warto zostać trochę dłużej i my to zrobiliśmy. Lecimy dalej. Dawaj, pokaż rybę, gdzie ona jest.
Pod łódkę wchodzi.
Wchodzi pod łódź, ale gnie kij. Ja pierdzielę, ale wciąga.
Patrz, leci z roli, z roli, z roli.
Ale jedzie z roli. Jezu, to jest to. Nocne łowy.
Nie widać.
Ale kurde, co obstawiacie, sandacz? Czy...
Jest tutaj, jest szczupak, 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 za bok.
Co, sandał? Ale ładny szczupak.
No metr.
Szczupak czy sandał to jest?
No dawaj do tego.
Daj.
Do podbieraka.
Podbieraka.
Do podbieraka będzie bezpieczniej, nie?
Tak, bo za mocno jest ciężko wyjąć.
No.
Proszę bardzo.
Jest. Metr będzie metr?
<laughs> Nie, może będzie.
Będzie, będzie. Będzie, będzie panowie. Ale powiedz mi, on e, kurwa pływał w toni?
O jest. O jest. Ale się rzuca. No i co, nocne szczupaki? <laughs> Bajki, co, można łowić szczupaki po nocy?
Fajki. Fajki. Można, wszystko można.
A nawet trzeba.
Jak się chce.
No, sto centymetrów.
sto centymetrów, tak?
Ile?
sto centymetrów.
Met, meter?
Meter.
Metr. Metrowa ryba, zobaczcie. Warto, warto jest czasami zostać. Która jest godzina w ogóle, powiedz?
dwunasta trzydzieści. Nie, dwunasta pięćdziesiąt.
dwunasta, no zaprezentuj, zaprezentuj tą rybę jeszcze. dwunasta pięćdziesiąt pierwsza prawie. Szedłeś, uderzył lekko, tu widać, zobaczcie na pysk.
Lekkie uderzenie.
Widać na pysk.
W pysku się później przepięła ryba się.
Przepięła się, widać, że jest, ale jak? Rozcięty pysk i przepięła się do ogona. Dobra, daj jej buzi i zwróć rybce wolność, proszę cię.
Wypuszczamy ją. Jest bardzo aktywna. Widać, że w nocy tutaj te szczupaki są bardzo aktywne. I środek jest pięknie ubarwiony. Widać to w kamerze?
Mega. Trzecia metrówka. Pięknie on wygląda. Proszę cię.
Jest! sto centymetrów ponad chodnikami.
Jesteś zadowolony, co?
Nocny szczupak.
I co o tym sądzisz, że łowieniu nocnym szczupaków? Można łowić, to są anomalia, to jest nów, czy co, o co tu chodzi?
Nie spodziewałem się tego w ogóle, powiem szczerze, że w nocy wyjdziemy i te szczupaki, i złapiemy metrową, metrowego szczupaka. No ale ten nów, tak jak powiedział Mike, że w nowiu ryby zostają dłużej, później dopiero.
Czyli co, jednak opłaca się zostać dłużej i co? Zostaniesz, zostaniemy do rana w ogóle, tak? Piękna pszczoła.
No, największy, wiesz, na, na, największy deszcz na wyjeździe musiał nas dopaść wtedy, kiedy robimy nockę.
No ale pięknie, ale ryby biorą, to się nie liczy deszcz.
Pierwsza w nocy, no ryby, najważniejsze ryby są, no. Koszt jakiś musi być tego, tego, tego dobrego.
Mariuszku, uwielbiasz deszcz, powiedz.
Nienawidzę deszczu.
To co teraz zrobisz?
Nic, idę spać.
<laughs> Złów rybę! Ryba, ryba dobra na wszystko.
Jest ryba. Jest, ładna. Zwiększona.
Trzecia pięćdziesiąt. Mieliśmy przerwę, mieliśmy takie zdemotywowanie trochę, zmęczenie, zmoczenie. I proszę, biorą całą noc. Może nie jakoś super, ale biorą. Kolejna ryba.
Brawo.
Na trawach około dziewięćdziesiąt centymetrów.
No, osiemdziesiąt osiem.
O!
Pięknie. osiemdziesiąt osiem. osiem, osiem.
Ale poszła. Niebezpiecznie.
No i coś niesamowitego, słuchajcie. Niesamowite doświadczenie. Nocne łowienie szczupaków. Można łowić w całkowitych ciemnościach. Yy, pierwsza dziesięć, trzecia pięćdziesiąt. I miejmy nadzieję, że zaraz będą kolejne. Mordeczki, godzina piąta trzydzieści, już jasno, plery bolą, kryzys, tu się wdał u Marasa pierwsza klasa, ledwo stoi, ale regeneruje się Red Bullem. Mario z tyłu też już siedzi połamany, u mnie też plecy bolą, ale mam jeszcze ze trzy godziny łowienia, tak żeby sprawdzić wszystkie partie dnia, jak wyglądają, ale wychodzi na to, że po prostu ta ryba bierze jednakowo przez dwadzieścia cztery godziny. Co jakiś czas jest po prostu ryba, co kilka godzin, co godzinę, jak, jakiś kontakt. Teraz jeszcze przed chwilą była po ciemaku całkowitym, jedna ryba dosłownie zsiadła. Nie udało się jej do końca nagrać, odpalić świateł. Siadła. Myślałem, że ciągnę zielicho i pod łódką patrzę, jest ryba. Także no coś dziwnego się dzieje, ale słuchajcie, walczyć trzeba do samego końca, bo dopóki jest się na wodzie, wszystko wydarzyć się może i w każdej chwili może nam pierdzielnąć ryba sto dwadzieścia, a nawet sto trzydzieści z plusem, bo po takie ryby tutaj przyjechaliśmy.
Nie.
Siedzi. No ale ryba jest ryba, kurde. Jest, jaki wygięty, ty. Jaki zdewastowany.
Czemu taki zdewastowany?
Ale jak?
Ojej, biedacz.
Zobacz, jaki ma. No ale żyje, atakuje ryba. Która godzina? Piąta trzydzieści pięć. Co, co godzinę gdzieś mniej więcej. Ale ładnie, ten już głębiej wziął. Ale siedzi, ojej. Dobra, buziaczek. Piękny. Patrz, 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 patrz.
Pięknie.
Tak pomachał ogonkiem. I poszedł do trasy.
Krzywym ogonkiem swoim.
To najbardziej regeneruje.
Brawo.
Nic tak nie regeneruje. Kawa, Red Bull. Tylko strzał szczupaka. Lecimy dalej.
Godzina siódma pięć, słońce mocno świeci, prześwietliło wodę. Trzy kontakty na trawach, żadnej ryby nie wyjętej. Stawiamy wszystko na ostatnią kartę, musimy dopaść tego potwora. No już jaszczur miał, jaszczur miał omamy wzrokowe, co chwila widział szczupaki pod łodzią. Są problemy z ustaniem, z kręgosłupem, dlatego przechodzimy w troll. Wszystko stawiamy na tą kartę, rozstawione piękne zestawy. Nie damy za wygraną. Nie poddamy się. Zwyciężymy. No.
O, już
Z dalszej gry próbuje nas wyeliminować holenderska psiarnia. W porównaniu z dobrze nam znaną policją niemiecką z nimi nie ma dyskusji.
Don't use the card.
Okay.
Don't use the card.
Because you know it.
No.
Yeah, he said to me, you already knew it.
About the other, I can show you the other my document if you...
Yeah, but that is at sea.
Okay, no problem.
Okej, no problem.
Specjalnie przed wyjazdem wyrobiłem sobie jachtowego sternika morskiego oraz motorowodnego sternika morskiego, bo wiedziałem, że zwykłego sternika motorowodnego nie uznają. Dodatkowe dokumenty nie pomogły.
You know it now? It's in the system.
Chcieli przywalić nam trzysta euro mandatu plus natychmiastowa eksmisja z wody i zakaz wstępu. Mieliśmy jednak jeszcze jedną szansę. I tutaj wielkie pozdro dla Skowrona za tego tipa. W Holandii można pływać na silniku spalinowym, jeśli łódka jest zblokowana do prędkości dwadzieścia kilometrów na godzinę. Zły glina nie chce nam w to uwierzyć, więc zapraszamy go na pokład. Każę mu iść na tył, by z Mariem odpowiednio dociążyli łódkę. Dodają gazu, ale powoli. I w tym samym momencie podnoszę trymem silnik do góry. Nawet przy lekko podniesionym silniku łódka nie wejdzie w ślizg. Pies nie wierzy w to, co się dzieje.
Yeah, but how? How is it working?
I don't know, he blocked something here. It's maximum, it's fifteen uh, per hour. Łódka nie osiąga dwudziestu kilometrów na godzinę, więc nie może nam nic zrobić. Wracamy do gry. Have a nice day, thank you. To super, no. Żeśmy kurde tą, e, podkręciłem, rozumiesz, ten, e, trym do, trym, nie, trym do góry daliśmy i daliśmy mu na maksa, wiesz. Płynął z nami i nie wyszedł w ślizg, nie?
Czyli nie będą się nas.
No ale k***a, to nie zaakceptował kurwa morskiego? Nie. Powiedział, że to jest, powiedział, że to jest polski, że musi być international jakiś, powiedział. Dzięki, kurwa, no uratowałeś nas. Bo nam kazał już kurwa spływać do tego, do portu. Nie możemy płynąć ślizgu, bo nasi koledzy kręcą się w okolicy. Wracamy do portu w trolu i dosłownie po paru minutach zacinamy pierwszą rybę.
I jak tam?
O Jezus, hamulec nie wytrzymuje.
Ja pierdzielę, ale big fish.
<laughs> Ale big.
Mówiłem?
O, Żeby dla niepoznaki stwierdziliśmy, że nie będziemy płynąć i spuściliśmy trola, dosłownie parę metrów. Ten dzień jest szalony, nic nie brało i psiarnia nas złapała i my nie będziemy płynąć w ślizgu.
Co za, no, co za dzień.
Puścimy, kurde, został wystawiony jeden, dwa zestawy tylko, kurde. I jak mu zawalił, to jest naprawdę big fish, to jest ryba, po którą przyjechaliśmy tutaj.
Jeden dopiero.
To jak, jak łosoś idzie, przecież to jest jak łosoś, człowieku, ja pierdzielę.
Ja pierdolę!
Nie, nie trzeba tamtej też ściągnąć.
Ściągnij, zanim to przy... ściągnij, ściągnij tam, no, zanim on to ściągnie, on tutaj podwinie.
Podpodasz mi ją tak?
Ale bije łbem.
Ale piękna ryba.
To duża ryba.
Masz
Będzie sto piętnaście.
<laughs> sto piętnaście, sto dwadzieścia.
piętnaście milimetrów, dwadzieścia! O to chodzi.
Podbierak.
Jest naprawdę grubo, bardzo grubo.
O, ale łapa moja. Moja łapa jak mnie pali.
This is, this is big fish.
Pali mnie, pali mnie łapa.
Gdzie planer? Nie widzę.
No planer spłynął do tego, do przynęty.
Ale chodzi, ja pierdzielę, jak to gnie tą wędkę. Dawno czegoś takiego nie widziałem. Idzie. Jezus Maria!
Widzisz?
Giganto, panowie. Nie no, ładny. Ile? Jest, ale nie.
No nie, no metrówka to metrówka kurwa.
Ej. <laughs> Nie no, jest piękna rybka, panowie.
Piękna rybka, no.
Myśleliśmy, że będzie znacznie, znacznie większe, ale i tak, słuchajcie, i tak, po tylu godzinach bez brań, w trolu, na trawach jednych, drugich, rantach, nic i proszę jest, psiarnia, dzięki psiarni holenderskiej.
Czekaj. Uważaj,
Wy, wypiął się już? Może nie być nawet metra.
dziewięć pięć.
dziewięć pięć, dobra, dawaj buzi do wody
dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Wraca.
i próbujemy złapać coś jest. No i brawo, pięknie.
Wow.
<laughs> Jest pięknie, dobra, lećmy dalej.
Nie. Pa, patrz, cholera.
Poszła, aj. Ale znowu na przyspieszeniu, co?
Kurwa.
Czyli później zwolnienie.
Ale piękna była.
A to co tu masz?
Kurwa, bo widziałeś, ja do ciebie byłem odwrócony.
Ale piękna ryba była, ty.
Trzeba było dociąć, panie.
Ale ładnie chodzi. Widzisz ją, Mariusz?
Nie, to planer tylko.
Jest, w koszu, pięknie. Czyli meta, panowie. Zaznaczony point.
No jest, metr.
Met.
Met.
Równy metr.
No.
Brawo. Buziaczek i do wody.
Brawo, piękna rybka. Super.
Panowie, dzięki tej psiarni znaleźliśmy metę ze szczupakami. <laughs>
Psy nam pomogły, można powiedzieć.
Pozdrowienia dla psiarni holenderskiej. <laughs> Mordy, ale to był dojazd. Na pewno ponad dwadzieścia godzin ciągłego łowienia przez całą noc. Naprawdę jest ciężko, czuję się jak naprawdę po, po grubej imprezie. Słuchajcie, mylą mi się już dni. W każdym razie przez dwa dni żeśmy złapali w sumie chyba cztery metrowe szczupaki, było trochę jakiś tam dziewięćdziesiątek, czegoś tam, wszystkie rodzaje łowienia, techniki, bo żeśmy łowili trolling, łowiliśmy jigowanie, łowiliśmy vertical, łowiliśmy łowienie na rantach, na trawach. Prawdziwa kwintesencja szczupakowego łowienia. Daliśmy z siebie sto procent, naprawdę sto procent, nawet sto dwadzieścia procent dawaliśmy do pieca. Były momenty, że już po prostu nie, nie dawaliśmy rady, po prostu było takie zmęczenie w głowie, gdzieś pojawiła się myśl, wróćmy, ale było warto, sprawdziliśmy tą wodę. Jest tu potencjał, jest na pewno potencjał, ale to jest nie ta pora. Czasami po prostu tak jest, no, że przyjeżdża się po coś, a nie dostaje się tego, co się chce. Takie jest wędkarstwo i tak uważam, że ładnie połowiliśmy, zmęczyliśmy wodę, dlatego mordki za to poświęcenie zostawcie łapkę w górę i kto nie zostawił jeszcze subskrypcji, to niech ją zostawi, bo jeszcze z tej wody będzie jeden materiał i mam nadzieję, że dowalimy grubo, w końcu będzie ta ryba, po którą tu przyjechaliśmy, bo już poznaliśmy tą wodę dość nie coś i teraz stricte skupimy się na złowienie tej ryby, byle tylko warunki dopisały, a my to dla was zrobimy. Elo Ryjki!